Kącik menopauzy z Krysią i z Kasią. I z Forever Living.
Dzień dobry.
Krysia jest tutaj gościem, jest to, Krysia jest też moim menadżerem, a obie jesteśmy w Forever Living, w, w firmie, która e, produkuje super, a, świetne produkty na bazie organicznego aloesu, ale dzisiaj chcemy porozmawiać o problemach menopauzy, głównie hot flashes, bólach stawów, braku możliwości wyspania się i całych tych historiach. A ja dopiero zaczynam to, że tak powiem, wchodzić, ale Krysia już jest bardziej zaawansowana, ma bardzo ciekawą historię do opowiedzenia, aż sama nie mogła uwierzyć, więc posłuchajcie, Krysiu, jak ty w ogóle odkryłaś produkty Forever Living, że one ci pomagają na menopauzę? Jak ty w ogóle odkryłaś, że ty masz menopauzę? Bo mówiłaś, że ty nawet nie wiedziałaś, że masz menopauzę.
Nie, ja nie byłam przygotowana tak do menopauzy, jak może wiele z Was się przygotowywuje, jest pod kontrolą lekarza, robi testy hormonalne. Dla mnie to zawsze było kiedyś później, ale nigdy nie brałam pod uwagę, że to już teraz. A że był to czas, że baliśmy się każdego przeziębienia i dmuchaliśmy na zimno, bo w tym czasie dopadło mnie to, co każdego czeka albo jest już po, albo w trakcie. Więc ja jak zaczęłam mieć jakieś dreszcze, zimnice, więc ja byłam przekonana, że wirus mnie dopadł i to było tak, że ja się wsadziłam do łóżka i, i czekałam, aż po prostu przejdzie mi przeziębienie, a że było mi raz ciepło, raz gorąco, więc to musiał być ciężki przypadek przeziębienia, a że było to w momencie, kiedy miałam zaproszonych gości i wiedziałam, że muszę przygotować święta, to ja po prostu byłam tak przerażona, że ja leczyłam się wszystkimi możliwymi domowymi sposobami, żeby z tego wirusa jak najszybciej wyjść, ale że mam tą możliwość porozmawiania z przyjaciółkami, z koleżankami, mamy zamkniętą grupę właśnie osób, które są w grupie aloesowej, więc te dyskusje są takie otwarte i bez obaw, nie ma tam tematów tabu, więc jak ja podzieliłam się swoją historią, to trochę było, trochę było śmiesznie, ale wiedziałam, że to nie jest przeziębienie i tutaj, że to menopauza w ten sposób się też może objawiać. To, że u mnie były problemy z, z kolanami czy z kręgosłupem, w życiu nie podejrzewałam, że to jest właśnie już pierwszy symptom, może że to być od menopauzy, więc tutaj starsze koleżanki z doświadczeniem swoim takim życiowym poprowadziły mnie, podpowiedziały, że wiadomo, trzeba sprawdzić u lekarza, czy to nie są problemy kostno-stawowe już, ale mogę temu zapobiec, mogę się wspierać przede wszystkim w takim okresie menopauzalnym, wzmocnić minerały, wzmocnić wapno, żeby tutaj nie doprowadzić do osteoporozy, bo często takie pierwsze sygnały, że boli nas tu kolano, tu łokieć, tu nadgarstek, no to dla mnie to były już takie sygnały, co się dzieje ze stawami. Może być oczywiście, nie mówię, że nie, ale warto zadbać od tej strony hormonalnej. I tutaj takie nieprzespane noce czy uderzenia gorąca, u mnie było to olbrzymie rozdrażnienie.
Nigdy nie byłam taką osobą spokojną, łagodną, więc ja myślałam, że po prostu tak mam, ale to rozdrażnienie było takie, że już mi zaczęło przeszkadzać. To się odbija na osobach, czy w rodzinie, czy w pracy, czy między koleżankami. No już nie powiem o mężu, który obrywał o wszystko, na cokolwiek by nie spojrzał, to nie patrzył się w tym kierunku, co trzeba. I to rozdrażnienie było u mnie olbrzymie. Więc tutaj na mnie najszybciej zadziałały minerały i dołożyłam do tego cały zestaw Vitalize dla kobiet. I dopiero tutaj też jedna z koleżanek mi podpowiedziała, że połączenie Vitalize z Multimaką, dwa bardzo naturalne składniki, taka olbrzymia moc natury, gdzie w połączeniu działają naprawdę bardzo, bardzo dobrze i korzystnie. I też mówiła mi to z własnego doświadczenia. Dlatego jeżeli komuś pomogło, ktoś miał takie efekty i, i zszedł z tego, więc tutaj zaczęłam to też stosować i u mnie to już po trzech tygodniach było wyrównany poziom hormonalny, więc zaczęłam się uspokajać, zaczęłam normalnie patrzeć na świat, ale tak jak mówię, ja byłam tak rozdrażniona, że ja byłam gotowa jeść po trzy, cztery, pięć, dziesięć suplementów, dla mnie nie miało znaczenia, bo po prostu ja myślałam, że ja wybuchnę częściej niż, niż w ogóle to powinno być. Dlatego y, trzeba do tego podejść spokojnie, wystarczy jedna multimaka, właśnie tutaj mamy ze sobą multimakę i Vitalize, po jednym na dzień, po jednym na noc i u mnie po trzech tygodniach było już to wszystko wyrównane. Nie pomogło mi to w tydzień czy w dwa, ale też wiedziałam, że to potrzeba na to czasu. Więc od tej pory minęło już kilka lat, a ja już jestem normalna, wróciłam do siebie, <laughs> jestem spokojna. Jeżeli mam jakieś uderzenia gorąca, to są takie minimalne, nie mam takich uderzeń, które były w nocy po dziesięć, po piętnaście razy. Jeżeli przedtem byłam spocona, to teraz jest mi tylko ciepło, odkrywam kołdrę i na tym się kończy, także nie jest to taki problem, którym nie możemy sobie poradzić i niekoniecznie musimy od razu przechodzić na hormony. Można to po prostu zrobić w naturalny sposób, także tutaj u mnie aloes sprawdzi się naprawdę doskonale, także ja polecam.
Jest jeszcze jeden produkt, o którym bym chciała powiedzieć, z którym ja miałam do czynienia, ponieważ był taki moment parę lat wstecz, kiedy ja, mając te pięćdziesiąt dwa, ja generalnie nie mogłam wstać z kanapy, nie mogłam uwierzyć. Normalnie wstawałam tak, o, tak mnie wszystko bolało. A mnie osobiście pomógł, myślę, Krysia, nie wiem, czy miałaś do, do czynienia właśnie z tym Forever a Freedom, gdzie to jest aloes z, do, z dodatkiem glukosaminy i chondroityny.
No tak. Freedom. Glukozamina, chondroityna.
Możesz nam coś o tym opowiedzieć? Czy ty też to używałaś w tym swoim teraz przypadku?
Używam, ja w ogóle używam y, produkty z Forever, ale przy mocnych bólach kręgosłupa warto właśnie zastosować glukozaminę i w formie do picia z aloesem, i w formie maści do smarowania, także wchodzi to z dwóch stron, szybka reakcja i po prostu bardzo dobre wsparcie mięśni. Przede wszystkim zabezpieczamy się przed osteoporozą. Właśnie ta glukozamina i, i chondroityna dba o nasze kości, o nasze mięśnie, o nasze stawy, czy wszystkie bóle kręgosłupa. Wiadomo, że te kręgosłupy no, będziemy odczuwać, ale nie musi to być ból, możemy po prostu temu zapobiec. Także tutaj y, warto też zwrócić uwagę, że przy menopauzie nasza skóra też bardzo szybko wiotczeje, szybciej się pojawiają zmarszczki, więc tutaj nawodnienie też jest bardzo, bardzo ważne i dobrze tutaj dorzucić dobre probiotyki, żeby nasza skóra była, żeby była jędrna, tak,
O właśnie, nie powiedziałyśmy o probiotykach, że dużo kobiet tak ma problemy ze skórą, czy z jakąś um, wzdęciami i wszystko się po prostu prze... Możesz powiedzieć nam coś więcej o tych probiotykach, jak to wszystko działa?
tak. Tak, ta nasza oponka na brzuchu ciężko jest później, żeby ją się pozbyć, dlatego te probiotyki zadbają o całą przemianę i cały tutaj ten układ jelit. Więc nasze probiotyki mają tą zaletę, że mają dwie osłonki i nie zostają zniszczone w żołądku, kwasy żołądkowe ich nie zniszczą, po prostu ta druga osłonka jest już po to, żeby otworzyły się w jelicie tam, gdzie jest ich najważniejsza rola. I tutaj właśnie dobrze jest dorzucić, żeby po prostu organizm był w homeostazie, żeby wszystko pracowało tak, jak ma pracować, żebyśmy przeszły ten okres jak najłagodniej, bo wiadomo, że przejść przez to musimy, ale możemy sobie w tym tutaj właśnie pomóc. Warto dorzucić witaminę C, żeby nasza skóra była odżywiona, żeby nie pojawiały się, tak, żeby się nie pojawiały wszystkie te takie popękane naczynka krwionośne, też tutaj witamina C dobrze sobie z tym radzi.
Od środka.
Oczywiście aloes, nawodnienie. Suplementy nie zrobią za nas wszystkiego. Pamiętajmy, żeby wyjść na spacer, żeby się ruszać, żeby nie zostać na tej kanapie cały czas i czekać, aż menopauza minie. Nie, tutaj ruch jest też bardzo ważny.
Ruch jest bardzo ważny, czyli podsumowując, a jeśli ktoś ma kłopoty z menopauzą, z, ze skutkami typu właśnie uderzenia gorąca, zimna, rozdrażnienie, to te trzy produkty, tak mówiłaś, Maca, to jest Multimaca, Vitalize, to są te dwa najważniejsze, tak?
Tak, jest Multimaca i Vitalize. Tak, dla mnie były najważniejsze.
Możecie jak najbardziej dołożyć ten Forever Active Probe, czyli ja to też używam, zwłaszcza kiedy ja robię, ja dużo się zajmuję amatorsko bodybuilding, więc pomaga mi to w przyspieszeniu um, trawienia, całej przemiany i bardzo lubię właśnie ten Forever Freedom, ponieważ mało, że to jest aloes, ale to jest wzbogacony aloes, więc nie muszę pić osobno aloesu, jeszcze brać innych tabletek suplementowych, tylko wszystko jest w jednym i działa to bardzo fajnie wspomagająco na stawy, gdzie moje stawy są naprawdę obciążone.
Całej przemiany, tak.
Dodatkowo, oprócz tego, że jest wiek, że zmierzam w kierunku właśnie już tej perimenopauzy, już zaczynam mieć pierwsze sygnały, to jeszcze obciążam wszystko, dodaję te ćwiczenia, więc to jest super środek, także wszystkim serdecznie polecamy, spróbujcie.
i zobaczycie efekty, tylko bądźcie cierpliwi, bądźcie konsekwentne, używajcie tego systematycznie i nie oczekujcie efektów w przeciągu tygodnia, to naprawdę trzeba dać troszeczkę czasu, trzy cztery tygodnie, żeby zobaczyć, jak to dla Was pracuje. Jeżeli macie jakieś pytania, to albo do Krysi, albo do mnie, zapraszamy.
Zapraszamy, dziękuję.